Laudetur Jezus Chrystus. Witam najserdeczniej po dłuższej przerwie osoby, które chciałyby się dowiedzieć, co się takiego działo, bo widzę, że wiele osób nie zajrzało do moich mediów społecznościowych, więc nie za bardzo rozumie. To zachęcam, żeby sięgnąć do odnośników, które są w opisie filmu. Jest tam także informacja o newsletterze, w którym opisałam to, co się działo przez te praktycznie 2 miesiące. Teraz przejdźmy do tematu. Proszę Państwa, kiedyś, żeby oglądać babę z brodą, trzeba było pójść do cyrku i zapłacić konkretny pieniądz, żeby sobie popatrzeć. Teraz wystarczy pójść do kościoła. Albo i nawet nie trzeba iść do kościoła, bo w internetach, w wielu mediach światowych pokazała się informacja o pani, podkreślam, bo to jest kobieta. Nazywa się Nicole Matson, aktualnie przedstawia się jako Christian, jako brat Christian, ponieważ biskup John Stowe z diecezji Lexington dopuścił ją do tego, żeby złożyła śluby jako brat, pustelnik diecezjalny. Tutaj mogą Państwo też zobaczyć zdjęcia, jak wyglądała przed tą nieszczęsną przemianą. Czemu zwracam Państwa uwagę na tę sytuację? Bo nie chodzi o to, żebyśmy się teraz, prawda, z wieczora pochichali, no, chociaż baba z brodą zawsze jest trochę coś śmiesznego, tylko spojrzeli na tą sytuację, odnośnie do której nie ma żadnej reakcji Watykanu, a powinna być. Biskup, o którym wspomniałam, biskup Stowe, to jest ten biskup z Lexington, on dopuścił tą kobietę do ślubów, uzasadniając między innymi, czy publicznie została podana takie uzasadnienie, taka wiadomość, że ponieważ ona nie będzie się zajmować duszpasterstwem, bo nie będzie księdzem, to znaczy oczywiście biskup mówi o niej w rodzaju męskim, no to w takim razie nie ma problemu. Ale uwaga, to jest po prostu taki drobny kroczek, po którym mogą nastąpić jednak zupełnie inne. Jeżeli pojawi się ten obiecywany diakonat kobiet, tak, do którego powoli się posoborowie zbliża, to za chwilę może się jednak okazać, że ta eremitka, czy też ten brat dla nich, również może być kapłanem. No i teraz weźmy pod uwagę, że może być jeszcze śmieszniej, kiedy pojawią się odwrotne sytuacje. Mianowicie na przykład jakaś drag queen, tak, czyli facet w babskim przebraniu może na przykład zechcieć zostać dziewicem konsekrowanym. To znaczy dziewicą w sensie.
Ja pamiętam, jak x lat temu przeczytałam o jakiejś tam pani, która, że tak powiem, w młodości życie erotyczne bujne prowadziła i która nagle stwierdziła, że ona chce zostać dziewicą konsekrowaną. No więc oczywiście nie tylko ja, no wiele osób pukało się w głowę. Po czym, cóż takiego, parę lat temu jednak to zostało zmienione. Oczywiście przez Bergoglia, a więc dzisiaj, prawda, pani, która sobie używała życia i mówiąc kolokwialnie po prostu się puszczała, też może być dziewicą konsekrowaną. No więc dlaczego dyskryminować w tym względzie mężczyzn? To jest, proszę Państwa, straszne, ale warto zwracać uwagę na takie detale, bo to jest po prostu jeden z elementów tego diabelskiego, nowego światowego ładu, w który ta małpa Kościoła, bo to jest małpa Kościoła, z którą mamy do czynienia, powolutku się wpisuje. Dziękuję za wysłuchanie tego komentarza. Zachęcam do subskrypcji kanału. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.